Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiejszy 24 odcinek Niskiego Pressingu z trasy. Roboty tyle, że nie ma kiedy usiąść i nagrać odcinka, więc w takich wyjątkowych okolicznościach Paweł wczasuje się gdzieś tam w Europie. Ja nadal pracuję, więc tutaj mamy problem, żeby razem nagrać odcinek, stąd też pomysł, aby nagrać recenzję książki. Książki, o którą pytaliście wielokrotnie. Chodzi o Wielką Księgę Śląska Wrocław. Słuchajcie, kochani, muszę zacząć od tytułu. Wielka Księga Piłkarska. Dumna historia, inaczej, Wielka Księga Piłkarska, WKS Śląsk Wrocław, dumna historia, 70 lat, 1947-2017. Chyba tak to dokładnie brzmi. Przyznacie, że bardzo długi, bardzo długi tytuł. Z punktu widzenia marketingowego za długi. Mówię to jako autor, który sam wymyślił bardzo długi tytuł do swojej książki i teraz wiem po latach, że on nie był dobrym tytułem. Ja bardzo chciałem w swojej książce, w biografii Wojtka Górskiego, aby w tytule był jakiś cytat z Wojtka i faktycznie wymyśliliśmy, włożyliśmy te słowa, jeśli w coś mocno wierzysz, ale to było za długie. Po 4 latach wiem, że najlepszy tytuł to byłby Wojciech Górski biografia i po zawodach. <clears throat> Nie byłoby problemu z sygnaturkami w bibliotekach, czytelniach i tak dalej, i tak dalej. No ale człowiek uczy się na błędach. Myślę, że tutaj autorzy monografii Śląska Wrocław taki tytuł sobie wymyślili i taki tytuł wszedł w życie. Ale mógłby być z punktu widzenia marketingowego zdecydowanie krótszy. Mamy czwórkę autorów. Wśród tych autorów mamy jedną panią. Znakomita większość tego grona to kibice związani ze Stowarzyszeniem Śląska Wrocław. Jest Krzysztof Mielczarek, historyk, który odpowiadał, podejrzewam, za tę strefę tekstową. Wielka Księga Śląska Wrocław czy Wielki Album? No właśnie, takie pytanie często sobie zadaję, bo jak dla mnie stosunek zdjęć, ikonografii do treści pisanej w tej 700-stronicowej księdze jest troszeczkę zachwiany. Ja zdecydowanie nazwałbym to bardziej albumem niż monografią pisaną.
Teksty pana Krzysztofa Mielczarka, historyka skądinąd, człowieka badającego historię Śląska, badającego białe plamy w historii Śląska Wrocław, naprawdę są świetne. Tutaj nie mogę się doczepić niczego. No może poza jedną rzeczą, jeden błąd znalazłem i to błąd rzeczowy. Autorzy pominęli Wojciecha Górskiego w gronie osób, które zdobyły Puchar Ekstraklasy w 2009 roku. To taka drobna uwaga. Proszę Państwa, wypadałoby to poprawić w wznowieniu książki w drugim wydaniu, bo to jest jednak błąd rzeczowy, takie rzeczy się nie powinny zdarzać. Ale ja rozumiem, że w natłoku prac tych wydawniczych gdzieś mogło nazwisko Wojtka umknąć. Wracając jeszcze do tej treści pisanej, to co mi się podoba, to to, że autorzy to zrobili w sposób chronologiczny, bardzo czytelny, czyli startujemy praktycznie w 1947 roku z Pionierem Wrocław i mamy wszystkie najważniejsze wydarzenia, czyli Mistrzostwa Polski, Superpuchary, Puchar Europy, przepraszam, Puchar Ekstraklasy. To wszystko jest bardzo fajny, syntetyczny sposób podane, bardzo strawny i tutaj naprawdę nie możemy się niczego doczepić. To, co mnie ujmuje jako kibica z Legnicy, to to, że w tej książce pokazane są te legendy w bardzo wyrazisty sposób. Te cztery nazwiska, które się bardzo często w tej monografii pojawiają, czyli Janusz Sybis, Tadeusz Pawłowski, Ryszard Tarasiewicz i Darek Sztylka, ten ostatni legendarny zawodnik, który obecnie jest dyrektorem sportowym, są bardzo mocno tam uwypuklone te postaci i super, tak to powinno wyglądać, tego władzom Śląska zazdroszczę, bo niestety w Miedzi Legnica, i to często podkreślam, mamy problem z definiowaniem tych legend, mamy problem z odniesieniem się do nich i mamy problem z zagospodarowaniem tych legend. I to jest to, co boli kibiców w Legnicy, bo nie słychać o legendach tak naprawdę. Jest Wojtek Górski, któremu nie potrafią, władze klubu nie potrafią znaleźć odpowiedniego miejsca i to jest przykre. Ale wracając do monografii Śląska Wrocław, bo po to się tutaj spotykamy. Zrobiłem sobie research między moimi kolegami historykami i dziennikarzami, co sądzą o tej książce, bo głosy są podzielone. Jedni twierdzą, że książka jest bardzo fajnie napisana i odpowiada zapotrzebowaniu i oczekiwaniom kibiców Śląska Wrocław, a drudzy twierdzą, że są rozczarowani. I znakomita większość historyków właśnie uważa, że ta książka Była szumnie przedstawiana i te oczekiwania są troszeczkę, no były większe zdecydowanie. Podejrzewam, czym to może być spowodowane. No, większość moich kolegów historyków odwołuje się do tego, że brakuje im statystyk w tej książce. No, ja sam porównywałem tę książkę do monografii Legii Warszawa, która się ukazała na stulecie. Dla mnie, przyznam się, ta monografia Legii Warszawa jest wzorem Sewr. To jest po prostu genialna książka, merytorycznie doskonale napisana, fantastycznie edytorsko wydana. No niczego się tam nie można doczepić, naprawdę książka, która powinna być wzorem dla większości osób, które będą chciały pisać jakiekolwiek monografie, nie tylko piłkarskie monografie, ale również jakichś innych dyscyplin. Także bardzo, bardzo polecam tę książkę i tutaj oczekiwania były, że Śląsk Wrocław, duży klub, jeden z największych w Polsce, z piękną tradycją, 70 lat, że wyda podobną książkę. I stąd też właśnie to rozczarowanie, bo niestety ta publikacja no nie dorównuje tej z Warszawy. Ale nie chciałbym być źle zrozumianym. To jest naprawdę bardzo dobra książka. Tylko właśnie, no mamy tutaj taką ciekawostkę, jak na przykład przedstawienie kroniki piłkarskiej Śląska i też wielu kolegów zarzuca, że po co, tak naprawdę to nic nie wnosi do tej monografii. Tu się nie zgadzam. Dla mnie to zamieszczenie kroniki jest fantastyczną rzeczą, bo szanowni Państwo, dostęp do kroniki ma bardzo mała grupa osób, badaczy, historyków, może dziennikarzy, ale kluby się nie chwalą kronikami na zewnątrz. Czasami gdzieś ktoś zrobi zdjęcie okładki, czasami zrobi ktoś zdjęcie jednego z działów tej kroniki, a tutaj mamy całą praktycznie kronikę fantastycznie prowadzoną. Już teraz nie pomnę jestem nazwiska starszego szeregowego, bodajże Price, tak się nazywał ten starszy szeregowy. Ale mam nadzieję, że jego praca twórcza została wynagrodzona i z wojska odchodził w stopniu przynajmniej kaprala, bo zasłużył tą fantastyczną pracą. Także do mnie kwestia kroniki w monografii Śląska przemawia i tutaj to mi się bardzo, bardzo podoba. No powtórzę się, ta ikonografia, stosunek zdjęć do treści jak dla mnie jest zaburzony, jest tego troszeczkę za dużo. Ja rozumiem, że wśród autorów jest kolekcjoner takich różnych pamiątek i chociażby wycinków prasowych i one tam są w tej książce. Bardzo fajnie jeden z kolegów historyków, z którym studiowałem, zwrócił mi uwagę, że mówi: Maciek, no ale przecież po to wymyślono przypisy, żeby nie wklejać do książek wycinek gazet, bo to tak naprawdę zajmuje tylko miejsce i no nie wygląda to profesjonalnie.
Zgadzam się, w dużej mierze się zgadzam z taką opinią, bo faktycznie ja lubię pracować na przypisach. Przypisy są właśnie po to, żeby odesłać czytelnika, odwołują się jakby do inteligencji czytelnika. Jeżeli czytelnik chce coś doczytać, dowiedzieć się więcej, to może sobie faktycznie dzięki przypisowi odnaleźć dany rocznik, dany numer i tę wiedzę pogłębić. No tutaj faktycznie autorzy podają nam na tacy te wszystkie wiadomości, które się ukazywały w danym okresie w różnych mediach regionalnych, sportowych i branżowych. Taka była koncepcja i musimy to uszanować. No, ja tylko faktycznie ubolewam nad tym stosunkiem, że faktycznie jest za dużo tych zdjęć, tych wycinków do treści, no, ale jeszcze raz, jeszcze raz powtórzę, taka koncepcja przyświecała autorom i taką książkę po prostu wydali. A samo wydanie jest naprawdę pod względem edytorskim po mistrzowsku dokonane. Nie możemy się tutaj naprawdę niczego czepić. Grafik odrobił lekcję, fantastyczna okładka, bardzo dobrze komunikuje z barwami Śląska Wrocław. Także no tutaj bardzo dobra obróbka zdjęć. Jedyne to, co minimalnie wpływa na dyskomfort czytania tej książki, to mała czcionka. Ja jestem panem po 40, noszącym okulary i tutaj już miałem pewne problemy. Dziury, przepraszam bardzo, przez Jawor przejeżdżam, takie dziury, dlatego kamera mi tu widzę trzęsie. Ale miałem problemy z skoncentrowaniem się nad czytaniem tej książki. Co by jeszcze można powiedzieć o tej wielkiej księdze? Na pewno jest to księga, którą poleciłbym w tym okresie właśnie lockoutu <laughs> w lidze. W ogóle polecam czytelnictwo, ale no, jeżeli te nasze ukochane kluby nie grają, to <clears throat> starajmy się sięgnąć po książkę naszych ukochanych, po książki ukochanych klubów i pogłębiajmy tę wiedzę, bo mam nieodparte wrażenie, że więcej książek się w dzisiejszych czasach ukazuje i więcej książek się pisze, niż tych książek się czyta, więc to jest taka bolączka XXI wieku. Ale te książki powstają, są fantastycznie wydawane, wiele pracy, wiele nakładów, chociażby czasowych i finansowych to kosztuje autorów, więc warto sięgać po te książki. I właśnie ta monografia Śląska Wrocław jest taką książką, którą naprawdę z czystego serca mogę Państwu polecić, bo to jest bardzo dobra książka. Szanowni Państwo, Chyba to tyle, tak mi się wydaje, bo nie za bardzo chcę o niektórych szczegółach opowiadać, żeby nie spoilerować, bo to nie o to chodzi. To ma być krótka, syntetyczna recenzja zachęcająca Państwa do sięgnięcia po tę książkę. Aha, wiem, o jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Koszt tej książki, bo tutaj również opinie są podzielone. Ta książka kosztuje 150 zł, chociażby w księgarni Saint Sport, to jest jedna z największych księgarni sportowych w Polsce. Czy to jest duża kwota za takie wydanie? Absolutnie nie. Ja się z tym nie zgadzam. Jeżeli ktoś mówi, że to jest za wysoka cena, to no, nie zgadzam się z tym. To jest praca czterech osób, bardzo ładne wydanie, bardzo rzetelne wydanie, więc 700 stron na papierze kredowym, w twardej oprawie, to musi, proszę Państwa, kosztować. No nie oszukujmy się, nie dajmy się zwariować. Książka jest dedykowana przede wszystkim kibicom Śląska Wrocław, więc myślę, że prawdziwy kibic jest w stanie wygospodarować taką kwotę i kupić sobie tę książkę, aby przeczytać i żeby ta książka gdzieś tam uświetniała biblioteczkę piłkarską każdego prawdziwego kibica. Nie tylko Śląska Wrocław, bo znam wiele ludzi, chociażby od nas z Legnicy, którzy posiadają te książki i ta książka trafia również poza właśnie obszar kibicowania Śląskowi. <laughs> Powiem więcej, mam kolegę, który pochodzi z Lubina, jest kibicem Zagłębia Lubin i również ma tę książkę, także można podchodzić do tego bardzo zdroworozsądkowo i nie robić z tego jakichś antagonizmów. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie tego 24 niskiego pressingu. Jak widzicie, w okolicznościach podróżnych, ale jak się chce, to można wszędzie docierać do swoich widzów. Także dziękuję bardzo. Czekamy na rozpoczęcie sezonu. Paweł wraca z urlopu. Nagrywamy na pewno odcinek razem, może live'a. Na początku sierpnia ja wyruszam na urlop, więc będzie, podejrzewam, dwutygodniowa przerwa. A po 15 sierpnia już niski pressing będzie nadawał regularnie, więc widzimy się w sieci. Nie zapominajcie o lajkach, to bardzo, bardzo dobrze wpływa na pozycjonowanie naszego kanału. Nie zapominajcie o komentarzach, to jest taka komentarze, to jest taka informacja zwrotna, o której zawsze powtarzamy, bo chcemy mieć z wami tą interakcję, chcemy budować tę społeczność, żebyście się z nami komunikowali. My się staramy z Pawłem odpowiadać na wszystkie pytania. Nie zawsze nam się to udaje ze względu na brak czasu, ale Naprawdę, naprawdę będziemy się starać odpowiadać i brać udział w każdej dyskusji. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia gdzieś na stadionach Dolnego Śląska. Pozdrawiam, Maciej Matwiej. Cześć.